Welcome, everyone, to episode 3 of our series, Why the Law.
Witajcie wszyscy w trzecim odcinku naszej serii Dlaczego chrześcijanie powinni zachowywać prawo?
Our last episode, we talked about Matthew 5:17.
W naszym ostatnim odcinku omawialiśmy Mateusza 5:17, gdzie Jezus powiedział: Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków.
Jesus tells us you did not come to destroy the law. And he was very careful, do not think, he adds the warning, do not think that I came to do otherwise.
Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Przyszedł, aby wypełnić. Bardzo wyraźnie dodał ostrzeżenie: nie myślcie, że przyszedłem uczynić coś innego.
That was not my mission. Today, we're going to continue on in his thought because he's going to double down on what he just said in Matthew 5:17.
To nie była moja misja. Dziś będziemy kontynuować ten wątek.
So moving to verse 18, for surely I say to you, till heaven
Przechodząc do wersetu 18, czytamy: Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki nie przeminą niebo i ziemia, ani jedna jota, ani jedna kreska nie przeminie z prawa, aż wszystko się spełni.
one jot, one tittle will by no means pass from the law till all is fulfilled. In the Greek, heos an panta genetai.
Słowa aż wszystko się spełni. Heus an pantageneta można przetłumaczyć jako aż wszystko się wydarzy lub aż wszystko dopełni się.
That can be translated until everything comes to pass, until everything can happen. So here, Jesus really solidifies this idea.
Jezus wyraźnie podkreślił: nie myślcie, że prawo zniknie.
Do not think that the law is going anywhere. He is declaring the perpetuity, the ongoing relevancy and legitimacy of the law.
Ogłosił jego trwałość, ciągłą aktualność i jego prawowitość.
Now, the first thing I want to do here as we dig into this is I actually want to take you back to the prophet Isaiah.
W księdze Izajasza Bóg przekazał podobne przesłanie do tego, które głosił Jezus.
Interestingly enough, the prophet, it's actually the Lord speaking.
W rzeczywistości można by argumentować, że już wcześniej głoszono to przesłanie, które Jezus później wypowiedział.
The Lord gives a very similar message to the one that Jesus is preaching right now. In fact, one might argue Jesus has preached this message.
Kontekst tego fragmentu w Izajaszu odnosi się do przyjścia Mesjasza.
And even more interestingly enough, the context, the backdrop of the passage I'm going to take you to is all about the coming of Jesus.
To jest fascynujące, dlatego chcę wam to pokazać, ponieważ poszerzy waszą perspektywę
This is fascinating. And so I want to take you and show you this, because this is going to broaden our perspective and further help us appreciate what Jesus has just said.
i pomoże jeszcze bardziej docenić słowa Jezusa.
And so in Isaiah 51, verse 6, we read this: lift up your eyes to the heavens and look on the earth beneath, for the heavens will vanish away like smoke.
Izajasza 51:6. Podnieście oczy ku niebu i spójrzcie na ziemię w dole, bo niebiosa rozwieją się jak dym, ziemia zestarzeje się jak szata, a jej mieszkańcy pomrą jak muchy.
The earth will grow old like a garment, and those who dwell in it will die in like manner. And anything here should, because passage, in essence, in the context we're talking about the destruction of heaven and earth, is exactly what Yeshua, Jesus, is alluding to.
To powinno brzmieć znajomo, ponieważ mówi o zniszczeniu nieba i ziemi, na co właśnie wskazywał Jezus w Ewangelii Mateusza.
Now, continuing on, and the last part of verse 6. But my salvation forever, and my righteousness will not be abolished.
Ale moje zbawienie trwać będzie na wieki, a moja sprawiedliwość nie zostanie zniesiona.
Again, does this sound familiar?
Czy to brzmi znajomo?
Because Jesus just said back in verse 17, he said, do not think that I came to destroy the law.
Ponieważ Jezus powiedział w Mateuszu 5:17: Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo.
And here in Isaiah, the Lord is saying, my righteousness will never be destroyed.
A w Izajaszu 51:6 czytamy: Moja sprawiedliwość nie zostanie zniesiona, nigdy nie zostanie zniszczona.
It will never be abolished. And then we continue.
Izajasza 51:7.
You who know righteousness, the people in whose heart is my law.
Słuchajcie mnie, wy, którzy znacie sprawiedliwość ludu, w którego sercu jest moje prawo.
Literally, the Lord himself equates righteousness to what?
Sam Bóg zrównał sprawiedliwość z prawem.
To the law. They are one and the same. And that becomes very important because when you go back to the end of verse 6, it says, my righteousness will not be abolished.
Są one jednym i tym samym. To jest niezwykle istotne, ponieważ gdy Bóg powiedział w Izajaszu 51:6: Moja sprawiedliwość nie zostanie zniesiona, to oznaczało, moje prawo nie zostanie zniesione.
And it's saying, my law will not be abolished. The very message Jesus preaching in Matthew chapter 5.
To jest dokładnie to przesłanie, które Jezus głosił w Ewangelii Mateusza 5, a które swoją drogą jego żydowscy uczniowie spodziewali się usłyszeć, ponieważ był Mesjaszem.
A message, by the way, that his Jewish disciples expect to in fact, he is Messiah. Now, continuing to build on this, I want to take 117, verse 2.
Budując dalej na tym fundamencie, przeczytajmy Psalm 117:2.
For his merciful kindness is great towards us.
Albowiem wielka jest nad nami łaska Jego, a wierność Jahwe trwa na wieki.
The truth of the Lord endures forever. God's truth endures forever.
Prawda Boża trwa na wieki.
Well, here's what's interesting.
Psalm 119, 142.
Jump ahead 2 chapters to chapter 119.
Twoja sprawiedliwość jest sprawiedliwością wieczną, a Twoje prawo jest prawdą.
What do we know? It says, your law is truth. The law of the Lord endures forever.
Psalm 119, wersy 151 i 152.
This is very helpful as we go back and see what Jesus is talking about in Matthew 5:18.
Wszystkie Twoje przykazania są prawdą. Od dawna wiem o Twoich świadectwach, że je na wieki ustanowiłeś.
Each he is conveying the legitimacy, the relevancy, the ongoing perpetuity of the law.
Psalm 119, 160. Całość Twojego słowa jest prawdą, a wszystkie Twoje sprawiedliwe sądy trwają na wieki.
Absolutely amazing.
Twoje prawo jest prawdą, a Boże prawo trwa na wieki.
Any question to this, just continue to read Matthew 5.
To jest bardzo pomocne w zrozumieniu, że w Mateuszu 5:18 Jezus naprawdę przekazał prawowitość, aktualność i nieustającą trwałość prawa.
What are you going to discover? You're going to discover that Jesus the law. Again, exactly what his disciples expected.
Jeśli ktoś to kwestionuje, wystarczy dalej czytać Ewangelię Mateusza 5.
I mean, we know these passages where he says, you have heard it said,
Odkryjemy, że Jezus nauczał prawa i ponownie tego właśnie oczekiwali od Niego Jego uczniowie.
for instance, do not murder.
Znamy kilka słynnych fragmentów, które Jezus nauczał.
And then Jesus says, I say to you, as he's going to teach that if anyone is even angry with his brother, right, danger of the judgment.
Mateusza 5, 21, 22. Słyszeliście, że powiedziano przodkom: nie będziesz zabijał, a kto by zabił, podlega sądowi. Ale ja wam powiadam.
And here's one thing I can share with you.
Jezus nauczał prawdziwego znaczenia tego przykazania, że każdy, kto nawet gniewa się na swego brata, podlega sądowi.
The Word of God, and what comes to mind right now is it talks about you are not to be angry at your brother in your heart.
Oto jedna rzecz, którą mogę się z wami podzielić.
Do not harbor bitterness grudges against your brother.
W Księdze Kapłańskiej napisano, aby nie żywić gniewu wobec swego brata w sercu. Nie wolno nam nosić w sercu goryczy, ani chować urazy wobec brata.
Jesus' Teaching this reality.
Jezus nauczał tej rzeczywistości.
We don't have to cling to anger.
Nie powinniśmy trzymać się gniewu.
We know as readings in the writings such as Ecclesiastes, anger the bosom of fools.
W księdze Koheleta 7:9 czytamy: Nie bądź prędki do gniewu, bo gniew spoczywa w piersi głupców.
And so he teaches the true meaning of the law, depth of the law.
Tak więc Jezus nauczał prawdziwego znaczenia prawa i jego głębi.
Something you would expect the Messiah to do.
To właśnie powinien czynić Mesjasz.
He jump into verse 27.
Mateusza 5, 27, 28.
This is what heard it said, you shall not commit adultery.
Słyszeliście, że powiedziano przodkom: nie będziesz cudzołożył, lecz ja wam powiadam.
But I say to you that whoever looks on a woman to lust after her has committed adultery with her in his heart.
Każdy, kto patrzy na kobietę, aby jej pożądać, już w swoim sercu dopuścił się z nią cudzołóstwa.
Jesus teaching the depth of the application of the command, you shall not commit adultery.
Jezus nauczał o głębi zastosowania przykazania. Nie będziesz cudzołożył.
It's not simply a physical expression or carrying out the act itself.
Cudzołóstwo nie jest tylko fizycznym aktem, ale sięga do serca, skąd pochodzi każdy grzech człowieka.
Jesus takes it to the heart, from which every sin of man comes from.
Jezus powiedział również w Mateuszu 15, 18. Lecz to, co z ust wychodzi, pochodzi z serca i to właśnie kala człowieka.
Jesus even from the mouth from the heart. Those are the things that defile a person.
Jezus kontynuował nauczanie prawa. Nie ma znaczenia, z jakiej perspektywy podejdziesz do tej dyskusji.
And so through the whole thing, he goes on to the law.
Wszędzie widzisz aktualność, prawowitość i znaczenie prawa.
So it doesn't matter what angle you come at this discussion from, all you see is the relevancy, the legitimacy, the importance of the law.
W rzeczywistości posłuszeństwo prawu jest tak ważne dla Jezusa, że ostrzegł. Mateusza 5, 29, 30.
In fact, the law and obedience to the law is so important to Jesus that he warns you.
Jeśli więc twoje prawe oko jest ci powodem do grzechu, wyłup je i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem dla ciebie, aby zginął jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało być wrzucone do piekła.
He warns you, if your eye causes you to sin, pluck it out and cast it from you. It's better that you should enter into the kingdom of God rather than one body be cast into hell.
A jeśli twoja prawa ręka jest ci powodem do grzechu, odetnij ją i odrzuć od siebie.
And if your hand, right hand, causes you to sin, cut it off.
Lepiej bowiem dla ciebie, aby zginął jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało być wrzucone do piekła.
You want to talk about bringing an emphasis on how important observance and submission to the law is, listen to the teachings of Jesus.
Jeśli chcesz mówić o podkreśleniu, jak ważne są przestrzeganie i podporządkowanie się prawu, wsłuchaj się w nauki Jezusa.
His teachings are second to none.
Jego nauki nie mają sobie równych.
In addition to that, let me venture outside of the teachings of Yeshua.
Poza tym pozwól, że na chwilę odejdę od nauczania Jezusa. Robię to dzisiaj z konkretnego powodu.
And I'm going to do this for a reason today. You know, one of the things that I have been told by
Ludzie, którzy są antynomianistami, sprzeciwiają się prawu.
antinomian, which is to say,
Nie wierzą, że chrześcijanie powinni się podporządkować prawu.
they don't believe Christians should have to submit to the law. They look at the teachings of Jesus and they that those teachings are not for Christians today.
Uważają, że nauki Jezusa nie są przeznaczone dla chrześcijan ani dla Kościoła dzisiaj, lecz wyłącznie dla Żydów.
It's not for the church. The teachings of Jesus are exclusively for Jews. And they'll quote, remember the passage where Jesus said, I have not come except to the lost sheep of the house of Israel.
Cytują Mateusza 15:24, a on, Jezus, odpowiedział: Jestem posłany tylko do owiec, które poginęły z domu Izraela.
We've written this This isn't for Jews, this isn't for Jews.
Twierdzą, że na podstawie tego fragmentu nauki Jezusa nie są skierowane do chrześcijan pochodzenia pogańskiego.
We're to adhere to lessons of Paul. I want to say something, and this has to be said in this series right at the front end.
Poganie mają stosować się do nauk Pawła. Muszę coś powiedzieć tu na samym początku tej serii.
Listen to me carefully. If you are a Christian,
Posłuchaj mnie uważnie. Jeśli nazywasz siebie chrześcijaninem, to z definicji musisz poddać się naukom Jezusa.
you must yield to the teachings of Jesus. By definition, what makes you a Christian is the fact that you follow Christ.
To, co czyni cię chrześcijaninem, to fakt, że naśladujesz Chrystusa.
It's not simply confession with no or no following.
To nie tylko deklaracja wiary bez posłuszeństwa i podążania za Nim.
We're called to follow him. We're called
Jesteśmy powołani, by Go naśladować.
we need to both Lord and Savior.
Musimy uczynić Go zarówno Panem, jak i Zbawicielem. Jest naszym Zbawicielem, ponieważ ratuje nas od grzechów.
Saves us from our sins, Lord, and that we listen to him.
Jest naszym Panem, a więc słuchamy Go i jesteśmy Mu posłuszni.
So this notion that things have gotten so bad in this generation, so corrupt, the church has been so diminished that people legitimately think it makes perfect sense to reject the teachings of Jesus and to try to compartmentalize those teachings
Sytuacja w dzisiejszym pokoleniu stała się tak zła i skorumpowana, a Kościół został tak osłabiony, że ludzie naprawdę uważają za logiczne odrzucenie nauk Jezusa. Próbują ograniczyć je wyłącznie do Żydów, a nie do chrześcijan pochodzenia pogańskiego.
Jews, not to Gentile Christians. It is absolute insanity. That is complete nonsense.
To kompletny absurd, ponieważ wystarczy spojrzeć na nauki Pawła i zobaczyć, że Paweł nauczał dokładnie tego samego, co Jezus.
And I'm going to tell you it's nonsense because all you need to do is go to the teachings of Paul. Guess what? He was just teaching the same things that Jesus taught. End of discussion.
Między Pawłem a Jezusem nie ma żadnej sprzeczności.
There's no contradiction between Paul and Jesus. I'm going to tell you that.
Oto krótki przykład.
I just want to give you a couple brief examples.
Galacjan 5:14. Paweł powiedział do Galacjan, czyli pogan nawróconych na chrześcijaństwo.
Galatians 5, verse 14. He tells these Galatians, Gentile church, okay, for all the law is fulfilled in one word.
Całe prawo wypełnia się w jednym słowie, mianowicie. Przypomnij sobie słowa Jezusa z Mateusza 5:17.
Now, you know what's interesting?
Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków.
You remember Jesus' statement of, do not think I came to destroy the law, fulfill, plerao, right, in the Greek.
Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić słowo. Wypełnić.
Notice here that Paul uses the very same term, and quite literally in the same context.
Greckie plero jest dokładnie tym samym terminem, którego Paweł użył w tym samym kontekście. Jezus mówił, że przyszedł wypełnić całą sprawiedliwość, a Paweł nauczał pogan, że są powołani do tego samego, do wypełnienia prawa.
Now, instead of Jesus talking about that he came to fulfill all righteousness, Paul is sharing with the Gentiles, you are called to do as Messiah has done, and we are called to fulfill the law.
A jak mamy to robić? Galacjan 5:14. Paweł powiedział, całe prawo wypełnia się w jednym słowie, mianowicie będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego.
That's the call. And how do you do it? Well, Paul says all the law is fulfilled in one word. You shall love as yourself.
I znów wracamy do Księgi Kapłańskiej, bo to właśnie tam znajduje się to przykazanie.
Again, going back to the book of Leviticus. This is where you find love our neighbor as ourselves.
Będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Jesteśmy wezwani do wypełniania prawa.
Fulfill the law.
To wszystko, na co mamy czas dzisiaj.
That's all we have time for today.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Look forward to seeing you in the next episode.
Niech Bóg was błogosławi.
The Lord bless you.